Tyskie. Ten sam smak, ta sama satysfakcja. Teraz w nowej szacie.
To taki ból w okolicy nosa nasila się przy pochylaniu. Próbowałam różnych sposobów, ale nie zawsze pomagają.
Bo to nie musi być ból głowy. To mogą być objawy bólu zatok.
Ibuprom Zatoki.
Zwalcza przyczynę bólu. Zatkane zatoki.
Ibuprom Zatoki to lek przeciwbólowy ze składnikiem, który udrażnia nos i zatoki. Zwalcza bóle zatok powodowane często przeziębieniem czy grypą. Ibuprom Zatoki. Silniejszy lek od bólu zatok. Teraz w większym opakowaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Inteligencja nowej generacji. Nowy smartfon Nokia 6630 do sieci 3G. Nokia. Connecting People.
Otul się przyjemnością, jaką dają zmysłowy krem i olejki eteryczne, pieszcząc skórę i zmysły. Nowy żel pod prysznic Palmolive Aroma Krem, wzbogacony kremem nawilżającym i olejkami eterycznymi. Odżywia skórę i pieści zmysły, otulając Cię unikalnym połączeniem pielęgnacji i przyjemności. Nowy żel pod prysznic Palmolive Aroma Krem. Rozpieść skórę i zmysły.
You're unbelievable. Seemingly last, don't mean it can ask us. Pushing down a relative, bringing out your heart self, think of the fun time. Pushing down the therapy instead of bringing it out to you want. You're unbelievable.
Lech. Będzie się działo.
Są historie, które zawsze będą wzruszać. Są książki, których wartość nie przemija. Najsłynniejsze powieści dla kobiet to nowa kolekcja najcenniejszych skarbów literatury. Szlachetne piękno klasyki, oprawa godna mistrzowskich dzieł. Najsłynniejsze powieści dla kobiet, dwa pierwsze tomy tylko 9,90. Kolekcja Hachette.
Pepsi kręci podwójnie. Do dwóch butelek Pepsi. Szklanka z limitowanej serii gratis. Setki tysięcy szklanek do zgarnięcia.
Dokuczają ci stawy przy ulubionych czynnościach? Stop! Nie ograniczaj się. Tylko Artrostop Rapid oferuje rewolucyjne dwufazowe wzmocnienie z siłą naturalnego boswelinu. W pierwszej fazie boswelin zmniejsza dokuczliwość stawów. W drugiej fazie wysoka dawka glukozaminy i chondroityny wzmacnia chrząstki i usprawnia funkcjonowanie stawu. Artrostop Rapid. Szybka ulga, długotrwały efekt.
Słodkie od słońca, pełne witamin. Z takich owoców powstają herbatki Vitax. Zdrowe, bo owocowe herbatki Vitax nadają Twoim chwilom niepowtarzalny aromat. Herbatki Vitax. Zdrowe, bo owocowe.
Znajdź kartę do gry. Skreślaj liczby i wygrywaj codziennie tysiące. To ile ich zdobędziesz zależy od ciebie. Karty do gry w Fakcie i Pani Domu w poniedziałek.
Fakt. O tym się mówi.
Papier rumiankowy Regina. Papier jak marzenie.
Kiedy masz kręcone włosy, marzysz o tym, by je wyprostować. Garnier przedstawia Fructis Nutri Gładki. Pierwszy wygładzający szampon z mikroolejkami z owoców o działaniu odprężającym. Silnie rozprostowuje, silnie wygładza włosy. Żegnajcie niesforne loczki. Włosy są 3 razy gładsze nawet przy dużej wilgotności. Garnier Fructis Nutri Gładki przeciw skręcaniu i skutkom wilgoci.
Garnier.
Elle inspiruje. Alicja Bachleda-Curuś o tęsknocie i trudnym życiu w Nowym Jorku. Co nowego w modzie, urodzie i kulturze. Praca. Jak się przebić w męskim świecie. Prezent. Wiosenny dodatek. 170 pomysłów, światowe kolekcje i praktyczne propozycje. Już w kioskach.
Obywatelu, przeziębienie i grypa twój wróg. Zapobiegaj i lecz się rutynowo. Zdrowie jednostki gwarantem zdrowia ogółu.
To wszystko jakieś chore.
Przełam rutynę. Stosuj Ascorutical, środek nowoczesny, wzbogacony o wapń. A jeśli zdążyłeś zachorować, najlepszym wyjściem będzie Ascorutical Forte. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz ujrzałem ich łotrostwo. Chcą mnie zrobić osłem.
Ej, Spodek!
Przestraszyć, jeśli im się uda.
Jakżeś przemieniony, cóż to ja widzę na tobie?
Lecz się z tego miejsca nie ruszę. Co widzisz? Chyba własną oślą głowę, co? Będę się przechadzał w tę i ową stronę, będę śpiewał sobie.
Jakiż mnie anioł z łoża kwiatów budzi.
Aby się przekonali, że niczego się nie lękam.
Ach, śpiewaj jeszcze, piękny śmiertelniku. Me ucho wielce twą pieśń pokochało. Jednako kształt twój oczy me zniewala. Kocham cię.
Mam już dosyć tego przeziębienia.
Świetnie to rozumiem.
Wątpię, to wyjątkowo silne przeziębienie.
Wczoraj też byłam bardzo chora, ale zażyłam Coldrex Max Grip.
Coldrex Max Grip dzięki maksymalnej sile szybko zwalcza objawy grypy i przeziębienia i pozwala szybciej wrócić do formy.
Mam już dosyć tego przeziębienia.
Świetnie to rozumiem.
Wątpię.
A jednak Coldrex Max Grip silniejszy od grypy i przeziębienia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tylko w Marie Claire Ewelina Flinta wyznaje, nie poświęcę muzyki dla miłości. Wiosenna moda, pastelowe trendy, delikatny jedwab koronki. Raport Marie Claire, byłam molestowana w dzieciństwie. Prix d'Excellence 2005, poznaj kosmetyki doskonałe. Marcowe wydanie Marie Claire już w kioskach.
Twoja misja – wyeliminować niedoskonałości.
Mam niezawodną broń.
Pure Zone L'Oréal Paris. Pierwszy program długotrwale oczyszczający. Raz, dogłębnie oczyszcza. Dwa, zwęża pory. Trzy, kontroluje błyszczenie.
Błyszczenie pod kontrolą. Zatkane pory unieszkodliwione. Niedoskonałości wyeliminowane. Misja zakończona.
Pure Zone L'Oréal Paris.
Ponieważ jesteś tego warta.
Promocja Alpen Gold. Wyślij 3 kody kreskowe i wygraj aparat cyfrowy Olympus, aby uwieczniać rodzinne chwile pełne miłości. Wyślij rodzinne zdjęcie i wygraj zestaw kina domowego Philips, aby wspominać te chwile. Promocja Alpen Gold. Chwile pełne miłości. Szczegóły na opakowaniach.
Polska Liga Siatkówki w TV4. Już dzisiaj o 15:00. Wicemistrz Polski podejmie zdobywcę Pucharu Polski. W pierwszej rundzie zespół Grzegorza Rysia wygrał w Bełchatowie 3-2. Czy uda im się powtórzyć wynik przed własną publicznością? Siatkarskie emocje na żywo w TV4. Zapraszamy.
Polską siatkówkę wspiera Plus GSM.